Vlog dwa jeden pięć ciekawe brzmi? A jest coś takiego. A czemu oni są w U S A? A, w ogóle Kuqe, ej, Kuqe w ogóle, ostatnio jak były te wszystkie dramy wokół i tak dalej, napisał do mnie i powiedział, że wspiera mnie i że śledzi wszystko. On w ogóle na Twitchu siedzi bardzo dużo i ogląda streamy i mówi, że, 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 że fajnie, nie? Także Kuqe, Kuqe, gigachat, wspierający, kumpel, pozdrawiam go serdecznie. Nie wiem, czy on po prostu nie ma niku Kuqe na Twitchu, tak mi się wydaje. Chyba ma. Bo widzę, że, bo, bo obserwuje mnie od dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc on jest po prostu chyba Kuqe ma nick. Dam mu V I P a, żebym widział, jak będzie pisał. No, także bardzo, bardzo fajnie, bardzo miłe, że, że się odezwał. In before to nie on? Nie, no raczej on, raczej on. Bo kiedyś też wysyłał donaty u mnie i um, ja myślałem, że to Fejur i napisałem do niego na Discordzie, że to on. Mówi, tak, to ja. O, zajebiście. Dzięki za V I P a na, na, na moim... <laughs> Dzięki za V I P a na drugim koncie. Aha.
Final stop, taxi, Uber, and Lyft.
Uber...
Let's go. Thank you!
Please make sure you have all,
Jezu, ja nie wiem, czemu mam w głowie, że wyobrażam sobie, że Bandura przyjeżdża do Stanów i pierwsze co robi, to krzyczy box stop na lotnisku. No, bad ending.
all of your belongings. Watch your step on the way out.
Okej.
Ha, bad ending, tak by było? Pewnie by tak było, nie? O kurwa!
O wy kurwy, oni mówili Toyota Avensis, wy kurwy.
O kurwa! G-klasa w A M G? Damn.
Patrz, Borys.
Ja pierdolę, Polacy, Polacy w Stanach Zjednoczonych, widzowie. Po, Polacy w Stanach Zjednoczonych, ale powiem wam szczerze, że ja pamiętam, jak na swoim, jak ja byłem w Stanach, tam się, tam się w chuj dużo dzieje, mam wrażenie. Jak my wtedy wylądowaliśmy w Stanach, w Nowym Jorku, podjechaliśmy do hotelu i pierwsze co, to szedł jakiś kurwa obłąkany gościu, prawdopodobnie, nie wiem, jakiś może weteran wojenny, który krzyczał w ogóle na cały regulator, że nie weźmiecie mnie, kurwa, wiesz, daru ryja takiego kurwa. No pojebane, nie? Tam się jakieś pojebane rzeczy dzieją, nie? Tam, tam jakieś takie wszędzie, no crackheady na, na każdym, na każdym tym, na każdym winklu. <laughs> Nowy Jork w pigułce? No ta. N P C? Trochę tak. Nieznajomi i dziwacy! Prawda?
To polecam.
No, na, na, musieli to jakoś zrobić na podstawie czegoś, nie?
Pojebane gówno gwarantuje, że ci skina.
Kurwa, my Toyota Avensis szukamy. Do trzeciej już
Ten G-klasa jest fajna, ale ona wygląda, jakby miała dużo miejsca, a bagażnik jest w chuj mały, nie?
chyba podchodziliśmy, nie?
W chuj mały jest bagażnik.
Kurwa, zajebiście.
Zajebiście w chuj!
Naprawdę, stary, nie?
Ja mam wrażenie, że G-klasa jest po prostu po to, żeby dobrze wyglądała, nie? To jest taka lodówa na kółkach, stary. Je jechaliście tym kiedyś? Tym się jedzie jak jakimś, kurwa, nie wiem, pudełkiem wielkim. To, to w ogóle nie jest... Ciężko się nim jeździ. On jest fajny, w sensie on ma ten te bajery takie... Bajery takie do terenówki w ogóle, bo on ma tam blokowanie def dyferencjału, czy jak się tam nazywa, nie wiem, że możesz praktycznie wszędzie wjechać, nie? Ale...
No jest taki, mm, dziwnie się jeździ. No to jest też przestarzały ogólnie, bryła przestarzała, nie? Ona się w ogóle nie zmieniła praktycznie od czasu, jak to zrobili.
Było zajebiście. A wy lecicie biznes klasą, nie?
No.
Kurwa, no w ogóle już się zajebiście.
Jest lipa w chuj ogólnie.
O, Wojtek Gola nawet jest w Stanach Zjednoczonych, pojebane.
Bo w chuj się opaliłem i mnie wszystko boli. Właśnie widzę, że jesteś cały kurwa opalony.
Od razu.
Kurwa.
No dobra, ale brzmi dojebanie.
Ej, kurwa!
Dobra, chill! Jezu, jak się przestraszyłem, kurwa. Jak chcesz coś powiedzieć, to ręka do góry.
Coś wam powiem! Stoimy na stacji, teraz po tą furę, jak jechaliśmy. No. I kurwa podjeżdżają stary motocykle. Osiem.
Ej, dobra, on też mówi stary w każdym zdaniu. To coś musi być, to jest, mówię wam, to... Wiecie, artyści, raperzy, traperzy tak mają po prostu, dlatego, że my jesteśmy stworzeni na międzynarodowy, międzynarodowy po prostu rynek, tak? Yy, stary, czyli bro po angielsku, wiadomo o co chodzi. On mówi o A O D?
Stary, Afroamerykanie, Chosen Few i na pełną pizdę z nielegalnie kurwa przekręconego głośnika w motorze napierdalają mi gosi.
Samir! Samir.
Co ty pierdolisz?
Przysięgam ci! I normalnie klub motocyklowy ośmiu chłopa normalnie mi gosi napierdalają na całą stację.
Co ty pierdolisz?
I jeden migos, migosów, a drugi Pop Smoke'a.
Zgadza się. Tam jest stary tak, yy, Samir i Adriano, nie? Mitoman? Czemu? To jest prawda akurat. Ja ostatnio w Polsce widziałem, jak klub motocyklowy jechał. Powiem szczerze, pierwszy raz widziałem tak, wiesz, że faktycznie mieli, faktycznie mieli te y, jupy na sobie, jakieś logo, ale nie pamiętam w ogóle, nie pamiętam jaka była to nazwa tego klubu, ale budzą respekt, powiem wam szczerze. A ja, ma, ja, ja nie wiem czy, ja mam tak widzowie, słuchajcie, ja mam tak widzowie, że jak widzę na przykład motocyklistów, to ja mam wrażenie, że mógłbym do nich podejść i z nimi pogadać, ale przypomina mi się, że to jest tylko w mojej głowie i tak naprawdę ja nigdy na motocyklu nie jechałem i tak naprawdę to wszystko to Tony Dripano, a nie ja, kurwa. Ja stary, jak ja widzę tych ludzi, to ja mam wrażenie, że ja mam jakieś pojęcie, nie mówię, no wiesz, ja, ja, ja mam takie przebłyski sekundowe, że moja, wiesz, moja jakby rzeczywistość się zaciera z G T A R P i ja mam przez sekundę myślę, że jestem Tony Dripano, nie? I, ale to serio, no to mi zostało jeszcze do teraz, pomimo, że już nie gram w chuj długo. I mam takie uczucie, że mógłbym do nich podejść i, wiesz, i zacząć gadkę typu, no ja też byłem prezydentem właśnie. <laughs> Kurwa. No, miałem taki motocykl. No ja też prowadziłem klub, nie? <laughs> Ja pierdolę. No tak, Angels of Death, no, byłem prezydentem. Ja pierdolę, nie? To jest naprawdę, to już jest ciężki problem. Ciężki kurwa problem to jest. Ja tak podchodzę do jakichś gości, człowieku z brodami, ja tak, ej, kojarzycie Samira? <laughs> Ja pierdolę. Boże, nawet nie chcę myśleć.
Ale też.
Nieźle se...
Nie, no to jest kurwa... Nie, no to jest przecież... Nie, no to jest kurwa Five City, nie? To jest kurwa... Tu się jedzie w dół i tu jest yy, przecież ten... Tu jest przecież ten yy, no... Śmietnisko. Części można tutaj było robić. A tu był ten taki, co nie dało się, nie dało się wejść do środka do tej stacji akurat, bo nie miało interioru. A tu kurwa można... Ja pierdolę, nie, no to jest popierdolone, widzowie. Przecież jak ja bym był w L A, to ja przysięgam, że ja bym się... <laughs> Ja bym, ja bym, schizofrenia bym się nabawił, nie? I człowieku serio bym podchodził do ludzi i mówił, ty, a ja tu w ogóle byłem, nie? Zajebiście, stary. Poka- ej, stary, poka- w ogóle to jest taki park, wiesz, Mirror Park, pokażę ci moją tawernę, stary. No tutaj taki pubik. Eee, zapraszam cię na piwko, nie? <laughs> Ja pierdolę. Eee, czy Bedoes to twój kuzyn? Tak, eee, tak samo jak Blowek.
Tu wam jaszczurka wyjebie. Koliber kurwa wam przeleci nad głową. Tam człowieku słońce będzie wstawać.
Dobra, powiem wam tak. Ja dużo nie przeklinam. Nie, inaczej. Ja myślałem, że ja dużo przeklinam, ale jestem w stanie powiedzieć, że Bedoes mówi tak samo jak ja. On przeklina, mówi stary, tak samo opisuje rzeczy, kurwa. Ja nie mam się czego wstydzić, zajebiście, o to chodzi, kurwa. Jest dobrze fest.
Kurwa, jak się spojrzysz tu na to wszystko, to spojrzysz, kurwa.
No przecież on mówi te... Przecież ja bym idealnie, identycznie to samo powiedział, tak samo bym powiedział. <laughs> Bardzo dobrze, właśnie o to chodzi. Może, raz, może razem nutę nagracie, jak, jak wyglądacie... Może, może nutę razem nagracie, jakoś wyglądacie, jakbyście się dogadali. Ty dobry pomysł, nie? Kurczę, musiałbym się zapoznać z tym gościem. Mega ziomek się wydaje, taki mega ziomek. <laughs> Ludzie bez matury? No ta, mamy coś wspólnego, zajebiście. Myślę, żebyśmy się dogadali, nie?
Ej, słuchajcie, co się stało w ogóle.
Pizda jak pojebane.
Kurwa, zesrasz się. Ja się
No przecież to jest jakieś...
prawie popłakałem ze szczęścia.
Na pewno. O kurwa no, mów to.
Ała, kurwa.
Oj, przepraszam, zapomniałem, że jesteś spalona.
Przecież to jest... Gubiś, powiedz im, że ja tak zawsze pierdolę, identycznie. Ja mówię coś, zaczynam, siedzę na Discordzie i tak. Nie no, muszę coś powiedzieć, zesracie się, nie? No kurwa się zesra... I zaczynam, kurwa, co jest grane w ogóle, ty?
Tak, bierzemy peperka.
Co on tam wlewa? doktor Pepper.
Tu.
Ja nie pamiętam, jak doktor Pepper smakował. Dobra, jak już doktor Pepper, to opowiem wam historię. Wiem, że was nie interesuje ta historia, ale przypomniało mi się. Kiedyś jak grałem w Battlefield Heroes i byłem biedny, nie miałem pieniędzy, była jakaś taka promocja, że jak kupiło się doktora Peppera, to były kody, że można było mieć darmowe ciuchy do Battlefield Heroes. I pamiętam, że nie było w Polsce tego doktora Peppera i kurwa chodziłem i... Chodziłem i żuliłem, żeby mi ktoś kupił doktora Peppera za granicą. I w końcu mi ktoś kupił kiedyś. Tak, to moja historia, tylko tyle chciałem powiedzieć. I miałem wtedy itemy, to był, pamiętam, taki piaskowy, taki piaskowy ficik w Battlefield Heroes, no. Nie...
Poświeć na to, poświeć na to.
Nie no, kurwa.
To jest kurwa prawdziwe? To wygląda jak sztuczne.
Co to kurwa są za jabłka? Co to jest kurwa za wosk?
<laughs>
To nie wygląda jak jabłka, te cytryny też się świecą, kurwa.
Przesada. Co to kurwa jest?
Nie wiem, ziomek, to nie wygląda jak prawdziwe warzywa i owoce.
To? To jest ogórek kurwa.
Wyjebane.
Widzieliście
<laughs> On mówi jak kurwa kaleso, stary. <laughs> Ja nie wiem, to jest jakieś połączenie, kurwa.
To jest w ogóle park niedaleko, więc możemy się przejść po nim.
Zeszczał się.
Zajebiście, taki z jeziorem na środku?
Ciekawe skąd wiedział, że tam jest ten park. Kurwa, jakbyś tam był, nie? Nie no, nie no, dobra, to jest jakaś, to jest jakaś, chłopie, to jest popierdolone. Ja z- ciągle zapominam, że to G T A jest praktycznie w niektórych miejscówkach jeden do jednego, nie? Ja pierdolę, jaka schiza. Ej, i oni idą, widzowie, oni idą kupić maski tutaj. I do tatuażysty. Maski idą teraz kupić właśnie. Chłopaki, tam w lewo, kurwa, trzeba. Tam w lewo.
Tutaj co? Eee...
A O D Pub. Tutaj jest wejście, tu jest ten parking. <laughs> Pub A O D.
To jest pojebane. W sensie fajnie, że to, to wiadomo, to jest legalne i tak dalej, ale że w takiej formie, no kurwa, ziomek.
Ja pierdolę, śmieszne papieroski.
Tutaj nic nie trzeba robić. I powiem tak, rzeczywiście to kalifornijskie zioło jakościowo, no to, to kurwa jest level w
Dom Franklina? No.
Istnieje kosinus takiego jak Rising Hub, jest to reload B F K i z
ogóle, albo trzy levele.
Wiem, wiem.
tego co kiedyś chwilę pykałem, bardzo grywalny.
E, grałem kiedyś w Rising Huba na streamie, jak miałem stu widzów.
W kwietniu tego roku by może jakie zgranie z widzami w B F K?
No i ludzie pisali, i ludzie, i ludzie mi pisali zmień grę, nie, bo nie wiem co to jest za gra.
dwa jeden jeden gdyby wypaliło.
Pisali mi tak, zmień grę, bo nudy, bo nie wiedzieli co to za gra. I pytali co to jest za gra, a ja tak, aha, to trochę mi smutno. Ja pierdolę, to jest, widzowie, to jest ta jedna z tych restauracji, co... To jest, widzowie, yy, restauracja, to jest jedna z restauracji w G T A, która nie ma interioru. Stoi, ale nie ma interioru. To nie jest właśnie Burger Shot. To jest ta jedna z tych, które nie ma interioru, do której się nie da wejść na singlu.
Ty Polish
To są te takie, yy, co wyglądają jak In and Out trochę.
sausage, a ja zjem Polish sausage. <laughs> Kurwa, jakie nieśmieszne.
Pojebane. Ja to miał na dwa posiłki, na trzy posiłki mi to miał.
Co to kurwa jest? Jak ja mam to kurwa zjeść?
<laughs> Ja pierdolę, najgorsze uczucie, jak powiesz jakiś żart i nikt się nie śmieje, nie?
Słuchajcie, zamówiłem
Ale wtedy warto ob- obrócić to w taki specjalny cringe i wtedy wychodzisz na ziomka fajnego.
Jak ja mam to zjeść? Ja jestem oczywiście tutaj większym chłopakiem niż
A co to jest w ogóle? To są wingsy, a to są jakieś tosty z szynką i ogórem, czy z czym to jest? Kurwa, ile frytek, ja pierdolę.
chłopaki obok, ale bez kurwa przesady, stary, nie?
Kanapki chyba jakieś, albo sałata? Nie wiem.
Polecany przez entuzjastów New Balance na
Aha, sponsoring? No nieźle.
No tak to wygląda.
O, ej, powiem wam tak, mój tata kupił taki bekon, taki boczek z Morlin z saszetką, kurwa, barbecue w ogóle.
Będę to chyba dzisiaj testował na kolację. Taki, że masz normalnie bekon i masz saszetkę taką marynatę barbecue. Nie jadłem tego jeszcze, ale podobno jest, podobno jest dobre. Morlin, yes. Jadłeś to? Dobre to, dobre to jest? A to chyba się robi tak, że co, że najpierw chyba smażysz, a później zalewasz tym sosem, nie? Albo może najpierw zalewasz sosem i smażysz na tym sosie. Chyba, nie wiem jak w sumie. Smażysz, zalewasz i smażysz? A, okej. Nie, najpierw zjadasz, później <laughs> zalewasz. Nie, na surowo musisz? O, okej. Zapytaj się Morka, jak w U K wygląda bekon. No tam jest... Tam jest jakoś inaczej. Wiem, że... Wiem, że jakoś, jak pamiętam, jak, jak ciocia mi przywio przywiozła jakiś bekon z U K, to on był jakiś taki inny niż ten taki, jaki ja chciałem. Jakiś taki kurwa dziwny. Ej, przysięgam, bekon to jest... Ja nie wiem, to jest naprawdę coś, to jest objawienie kulinar... Ku, ku, kulinarne. <laughs>
Kushmins.
Pokaż to do kamery, do
Pokaż to Malatowi.
Ziomek.
kamery pokaż.
Wow.
Widzowie, oczywiście nie popieramy tego, tak w Polsce jest to nielegalne, oni są w Stanach Zjednoczonych, więc tam jak najbardziej. Tu w Polsce jest zakaz, więc oczywiście nigdy, e, że tak powiem, no, tak mówię, o kurwa, backwoodsy. Skąd wiem? A, z teledysków oczywiście.
Oh yeah. Oh, oh yeah, baby. Oh.
Niezręczne momenty dwa jeden pięć.
Zrobię trzysta sześćdziesiąt no scope.
Gracz Call of Duty. Jezu, zawsze mi takie rzeczy się przypominają, kurwa, z tym Call of Duty. Boże, pamiętam, że jak chciałem być jak konsolowcy i robić trickshoty, ale nie dało się na myszce, więc yy, yy, braliśmy na myszkach na scrollu, że jak się naciskało na scrollu, to ci się obracało yy, trzysta sześćdziesiąt.
Jarasz zioło.
Yy, trzysta sześćdziesiąt i kurwa na myszce się robiło, bin-, bindowało się myszkę, żeby się obkręcało w powietrzu i się nakurwiało ze snajperki. Kurwa, zajebiste. Szkoda, że już to Call of Duty nie jest takie jak kiedyś. W sensie, że jest bardziej takie, wiesz, że nie jest na trickshoty i tak dalej. Fajnie było kiedyś. Co ty pierdolisz? No tak! No bindowało się, stary, obraca-, bo, bo można było się obracać y, strzałkami równo, nie? I w konfigu się biał, brało Joe, Joe Speed, dawało się na więcej, żeby się szybciej kręciło i bindowało się obracanie w lewo i prawo na scrollu. Naciskałeś scrolla i się napierdalałeś w powietrzu trzysta sześćdziesiąt i strzelałeś. No, tak było.
Normalny wieczór, normalny ranek. Z ziomem palę se marihuanę. Nad basenem dalej jadę. Nad basenem wieje czadem. U. Każdy mój ziomal wie, co to jest crew. Każdy mój ziomal lubi pić W. Każdy mój ziomal pali tubek wood. Każdy mój ziomal, ej, każdy mój ziomal jest dobry, yo. Każdy mój ziomal jest wielki. Couple of dollars, ja kurwa już nie liczę pieniędzy. Yo, w ręku mam
Couple of glass. Co? Co, co on powiedział?
couple of dollars, ja kurwa
Dollars? Ja jestem, śle- ja jestem głuchy, kurwa, jeszcze couple of glass. <laughs>
Couple of dollars. Jak
Gdzie wy tu kurwa słyszycie dollars? Gdzie ty kurwa słyszycie do... Golas? <laughs> Każdy kurwa golas. Czekaj, czekaj, trzeba zrobić wnikliwą analizę.
Couple of dollars.
Couple of dollars, okej, dobra, no macie rację. Couple of dollars. Dollars, dollars, dollars.
Yo.
My z trzema dupami, dwiema dupami, czterema dupami, jeden chuj.
Je, cztery dupy i jeden chuj, to ma mocny przekaz.
Przyleciałem tu
<laughs> Deep.
Takie jest życie tutaj u nas in L A, you know. Ja trochę już tu mieszkam w L A, so uh, yeah.
Yeah, yeah, you know what I'm saying. Yeah, I know what you, what you're talking about, man.
Uh, sometimes I, uh, jak to się mówi uh, po polsku, uh, z, z,
Sometimes. Ja już... <laughs> Ja już czuję, kurwa, w tych Stanach Zjednoczonych mieszkam very long time, so uh, ja zapomnieć mówić po polsku, um, ja już kurwa living in uh, L A uh, uh, na rok. Uh.
like, you know, like cookie because he's sweet and the girls like sweet, like, you know, honey, like uh, caramel, you know.
Yo, yo, very nice text, man!
Pewnie przychodzi wam przez głowę pytanie, ewidentnie brakuje Polonii w Los Angeles.
Yes, yes, <laughs> yes, I know.
I tak jak Chicago nie odstaje, Nowy Jork nie odstaje, tak w Los Angeles powinna być Polonia. Taka...
Tak, ja uważam, że w ogóle w każdym, y, w każdym, że tak powiem, mm, kraju na świecie powinna być Polska. No, Polska jednak jest najważniejsza. Polska górą, tak? Wiadomo. E, Adam Małysz, Pudzianowski, no wiele różnych ważnych postaci, tak? <laughs> Dwie.
Notorious B.
Notorious B, not Notorious B.
Taki kurwa wiesz, Notorious B, taki...
Young Rolex.
Dobra, Rolex, dzięki, zajebiście, ty dostajesz zajebistą ksywę, a ja Young Rolex, kurwa.
<laughs>
Zajebiście. Pół godziny kminiliśmy nad jego ksywą, kurwa, on do mnie mówi Young Rolex, kurwa.
Young Rolex.
Zajebista ksywa, kurwa, o co ci chodzi, stary? Young Rolex, <laughs> let's go! Let's go, mate! Ja pierdolę, kurwa! Przecież ja mógłbym tym ludziom opowiadać, jak my tutaj, kurwa, haracze ściągaliśmy jako A O D. Jak wyjeżdżali taksówkarze na, kurwa, na wiochę, a my staliśmy tu z boku i zajeżdżaliśmy im drogę, kurwa, w pięć osób i wyciągaliśmy pieniądze, że jak nie dadzą pieniędzy, to mają, kurwa, oddawać pieniądze, stary. I każdy by powiedział, że to jest, że to jest, stary, mitomaństwo, a to się zdarzyło. A najlepsze jest to, że tu jest kasyno, a tu jest nasza baza, zobacz. Tu jest nasza baza, tam dalej. A O D, nasza pierwsza baza, która została zniszczona.
Ale oni, one, one nie wiedzą. Uh, excuse me girls, excuse
Ej, dobra, ale kiedyś była jakaś taka meta na YouTubie, że się robiło w chuj filmików na temat Gold Diggers. I stary, ale nie powiem, że dobrze się to oglądało. Pomimo, że wiedziałeś, stary, pomimo, że wiedziałeś, stary, że to jest ustawione, to i tak to oglądałeś, nie? Mówisz, kurwa, dobrze im tak! Dobrze im tak, kurwa, że, że stary, że nie poszły tam. Znaczy, że, że, że okazało się, że gościu jest bogaty. <laughs> Ja pierdolę, w chuj się tego oglądało, ja nie wiem czemu.
Ale tak było, że w chuj się dużo oglądało. Ja lubiłem Kissing Pranks, takie porno dla dzieci to było? Nie no, Szotek, stary, odkleiło ci się coś w bani, nie? Był jeszcze taki kanał na YouTubie, co robił coś takiego, yy, co, co było, było coś takiego, że robili, że gościu na przykład podejrzewał, że go dziewczyna zdradza i, ro- i ustawiali jakby dom, spotkanie i że i podstawiali gościa, który miał próbować pode- po- poderwać tą dziewczynę i, e, i ten, i oni robili takie coś, że robili ukryte kamery i później sprawdzali, czy ta dziewczyna poleci na tego, na gościa, który jest bogatszy. To się też tak dobrze oglądało. <laughs> Pojebane to było. Taki był kanał cały, on w chuj dużo wyświetleń robił w ogóle, nie? Ale dobrze się to oglądało.
Lubisz SpongeBoba? No. A zrobić ci loda?
Ja pierdolę, stary, mnie śmieszy takie gówno, nie?
Loda SpongeBoba?
<laughs> Lubisz SpongeBoba? A zrobić ci loda?
Powiedzcie mi, kim jest ten skurwysyn?
To powinno być takie ogłoszenie. This person is missing. <laughs> I kurwa, ryj tego SpongeBoba, stary. <laughs> Did you... Did you saw this man? <laughs> Did you saw this man in your, in your dreams? <laughs> Ja pierdolę. Did you saw this man in your dreams? <laughs>
Kurwa mać, zostałeś oszukany, bro.
Tak. To jest kurwa kuzyn SpongeBoba, nazywa się...
SpongeBob po katastrofie ekologicznej, gdzie oceany już po prostu wyparowały wszystkie.
No właśnie, dlatego nie wyrzucajcie butelek do oceanu.
Typ do mnie podbija, pokazuje mi zdjęcie, nie wiem, z Samuelem L. Jacksonem chyba, mi się wydaje. I mówi, ej yo, this is my mixtape.
Dobra, to już jest klasyk w Stanach. Ja zostałem oskamowany w Stanach, bo jeszcze nie wiedziałem, że taki precedens ma miejsce. Jak byłem w Nowym Jorku, to yy, podszedł do mnie gościu i mówi, że kurwa muzę robi i że ma mixtape i tak dalej, nie? I to jest taka gadka, że on ci tam wkręca, że, że kurwa, że, że ma mixtape i że chce ci dać. Po czym ty mówisz, że chcesz, że, że spoko, a ten gościu do ciebie mówi, że za tam, za dwadzieścia, za piętnaście dolców, nie? Że wiesz, że daj coś, nie? Wiesz o co chodzi, taki, do, wiesz, donejcik. I stary mówię, dobra, no wesprę muzyka, nie? Dałem mu piętnaście dolarów, przyjecham, przyjeżdżam do Polski, włączam kurwa płytę, ona jest pusta. Co za kurwy, nie? Chciałem kurwa artystę wesprzeć, a stary płyta pusta, nie? <laughs> Jebany kurwa scam. Ja ogólnie nie czytałem tego, nie czytałem w necie wcześniej gdzieś tam poradników, jak jesteś w Stanach i jak reagować, a okazuje się, że jest chuj poradników, że jak właśnie podchodzą do ciebie typy i mówią do ciebie, że chcą ci coś dać, to po prostu masz bez słowa odchodzić od nich. I wtedy oni odpuszczają, bo oni normalnie idą za tobą. I jak zaczniesz, wchodzisz z nimi w dyskusję, to oni idą, stary, i gadają do ciebie, nie? I że tam podobno są nawet takie sytuacje, że że ten, że yy, gdzieś tam krzyczą do ciebie, że co ty powiedziałeś do mnie, wiesz, jakieś takie robią Robią takie mm, momenty, żebyś ty się poczuł źle i żebyś dał im te pieniądze, żeby się odjebali od ciebie, wiesz, o co chodzi? I po prostu masz odchodzić od nich, masz odchodzić od nich i nic nie mówić. A ja wtedy tego poradnika nie przeczytałem, nie? No cóż.
On D V D.
Check his mixtape, yo.
Yeah, check his mixtape.
No, pewnie ten mixtape też jest kurwa pusty.
Ale jest spoko.
Ej, fajne te koszulki, tak szczerze. Fajny styl mają.
O kurwa.
O kurwa, fajne! A jaka szczegółowa bluza w ogóle.
Zajebiście.
Dobrze w chuj.
Ej, dobra, ta koszula. Ta koszula dojebana. Sklepy dla kowbojów. Mój tato lubi takie buty. Takie jakieś popierdolone, takie właśnie ten. Tylko krótsze. Jakieś takie różne, z jakieś kurwa, takie wzorki, takie lubi takie.
Yo, what's good?
Z kim on się widzi? A, presa!
That's diamond, bro. For that single, bro. That's diamond in Poland. Like, only like, I don't know,
Woo! Let's go!
bro. Five people in Poland got it.
Co, co on powiedział?
Only like, I don't know, bro. Five people in Poland got it.
A, five people. Okej, dobra, kurwa. Ja myślałem, że on mu powiedział, że ten, że, że kurwa, <laughs> że trzeba, że stary, wiesz, że są takie wymogi małe w Polsce, że wystarczy, że pięć osób kupi płytę i masz diament, stary.
Diamond in Poland, bro.
Mergani tak samo mówił? Kurwa, te same głowy, stary. No bo w Stanach jest w chuj ciężko o diament. Tam trzeba opierdolić tyle, kurwa, płyt, stary, żeby mieć diament. Chłopie, no są takie pojebane wymagania, że chuj nie, no w chuj trudno. Co to jest za, za chłopak o bedoes, bo się nie znam? To jest, yy, to jest Presa. Taki raper.
What's up?
Fajny odcinek, fajnie. Aha, wszystkie konflikty rapowe Young Multi. <laughs> Ja pierdolę. Fajne propozycje mi się wyświetlają, mega. E, fajny vlog, podoba mi się, ale zobaczcie, jak się czasy pozmieniały. Kiedyś je... Aha, dostali film... Aha, dostali ograniczenie wiekowe. Dobra, YouTube jest spierdolony. Czajcie, że ja kurwa dostałem ograniczenie, ograniczenie wiekowe dostałem na filmie, gdzie się bije kurwa w V R-ze i mi obcięło kurwa zasięgi? Czajcie to kurwa?